Siemanko, witam was wszystkich w drugim odcinku z serii Terraria. Mm. Więc za-, no zaczynamy grę. Jak mówiłem w tamtym odcinku, wrócimy sobie do kopalni. Więc właśnie teraz idziemy. Jesteśmy blisko. Yy, przepraszam za tamto, zrobiłem krótkie cięcie. Więc wracam ponownie, idziemy znowu. Nadal. No, to jest chyba ta kopalnia, tak? Więc wchodzimy do niej. I... O jacie, jak ciemno. Chyba to nie ta kopalnia, co? Coś mi się zdaje, że to nie ta. Hmm. Właśnie nie jestem pewny, już nie pamiętam, czy to ta była, czy to nie ta? Nie no, chyba ta. O jacie, jaki mały. A jak dobrze lata. Wow, dobrze skacze. Mały, ale sprytny. Ale krytykę dostał. Jeden gold. Wow. Jak dużo. Za jednego slajmika tyle? No więc to jest jednak ta kopalnia. Hmm. Dobre rzeczy, bomby. Tu mamy silver. Silver mamy. Shurikeny. I potkę. Weźmiemy sobie tą goldową skrzynię. Tu kolejna jakaś jest. Coś jest. No idziemy dalej, więc idziemy dalej.
Wejdziemy sobie tam na górę, po coś fajnego może jest. No jednak nie. Nie, o ja cię jeszcze, no dobra, nie chcę już mi się wracać po to. Zobaczmy, co tu mamy, co tu mamy. Shurikeny. Trosz, troch. No, idziemy dalej. Oj, coś widziałem tam. Silver czyżby? Diament! Myślałem, że to silver, a to jednak diament był. A. Coś, coś tutaj jest? Nie, nie ma. Myślałem. Tu jest iron. Iron. Dobrze mi się zdawało. Ironek nasz kochany. Oj, powietrza już nie mam. Światło by też się przydało jakieś. Nic ciekawego. Co tu mamy? Am... Amnetyzm. Nie wiem. <laughs> Am... Chyba źle przeczytałem. Tak myślę, czy kopać się tam do tych...
No to się przekopię. Jednak się przekopię. Nie za bardzo widać. O! Powietrza nie mam. Chyba dednę. A, dedłem. Ja cię. No niestety, trudno się mówi. Jeszcze ciemno jest, ja cię nie mogę. No trudno. Idziemy znowu do tej kopalni. Może tym razem nam lepiej pójdzie. Albo nie. Pójdziemy do domu, yy, schować rzeczy najpierw. Co pierwsze zrobimy, to schowamy rzeczy, żeby było miejsce. No ja cię. Czy ząbek mnie się no. Ała, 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 ała. Nie doszłem, ja nie mogę, dedłem. Znowu. Z jednego golda zrobiło mi się trzynaście silvera. O, ja cię nie mogę. Jakie to jest wkurzające. Kolejne zombiaki. Kolejny zombiak. Następny jeszcze jeden, ja nie mogę. Ale wkurzają one już. Kole... Nie no. Co to jest? Świat zombiaków czy co? Aha, chyba deda. Coś mi się zdaje. Ucieknę jeszcze. Patrzcie, ucieknę.
Mam nadzieję, że dojdę do tego domku. Udało mi się, yeah! No to tak myślę, że wykopać tą ziemię. Idę tutaj trochę drzewa. To tak, mamy już skrzyneczki. Zaatakował mnie, o, zaatakował mnie oczko. Jak zdążyliście zauważyć. Ołaja. Rozwalę go? Nie, nie rozwaliłem, nie zdążyłem. Uciekł mi znowu. To to nam mi tam ciągle pokazało, jak mi tak nawala. Tak myślę, że tutaj zrobimy se ze skrzyn skrzynkami. O ja cię krzywo postawiłem. No ja nie mogę. Nie wiem, ile już nagrywam, ale coś mi się zdaje, że co, dość długo. Zapomniałem włączyć stopera. Więc już chyba będziemy kończyć. A więc do zobaczenia, subskrybujcie, polecajcie znajomym. Nie wiem, dawajcie łapkę w górę, komentujcie i zapraszam na następny odcinek. Do zobaczenia.